Co byście zrobili, gdybyście mogli zmyślić nową historię Europy? I ktoś by wam uwierzył? Eco nie pisze dla każdego. Eco nie pisze dla każdego, ale dla tych, którzy lubią być wystawiani na próbę. Alternatywna historia krucjat. Fałszywe listy. Bizantyjska polityka. Poszukiwania Królestwa Księdza Jana. Filozoficzne teksty i scholastyczne dialogi. Umberto Eco puszcza oko do czytelnika, ale nie podpowiada, kiedy należy być czujnym. Czy kłamstwo powtarzane wystarczająco długo staje się historią? Czy kłamstwo powtarzane wystarczająco długo staje się prawdą? Skąd my to znamy, nie? Tytułowy Baudolino był mistrzem opowieści. Ale czy był także mistrzem prawdy? Witam serdecznie na kanale W świecie Króla Myśli, na playliście książki, które czytam. Tym razem chcę Wam przybliżyć książkę Umberto Eco Baudolino. Fabuła tej powieści przypomina wędrówkę przez średniowieczną Europę, przez absurdy religijne i polityczne, przez świat fantastycznych stworzeń, a także granice języka i poznania. Jak zwykle na początku pozwolę sobie przeczytać to, co znajduje się z tyłu na okładce, przy czym pominę ten fragment o Umberto Eco, żeby nie zabierać dużo czasu. Sam Umberto Eco jest na tyle znany, że nie potrzebuje on tutaj przybliżania swojego życiorysu i jakiejkolwiek reklamy, bo jest to pisarz wybitny, niezwykle zdolny i przede wszystkim piszący bardzo, ale to bardzo, zabrakło mi słowa, bardzo, bardzo, bardzo piękne powieści, o tak bym to nazwał. Baudolino, 14-letni chłopski syn, obdarzony bystrym umysłem i fantazją, Przyprowadza pod rodzicielski dach zabłąkanego wśród mgieł i moczarów rycerza. Nieznajomym gościem okazuje się Fryderyk Barbarossa. Chłopak zdobywa sympatię cesarza, ten zaś zabierze go ze sobą w świat i pokocha jak syna. Baudolino lubi opowiadać i zmyślać. Przy czym jakimś cudem wszystko, co wymyślił, staje się rzeczywistością. I tak któregoś razu ku pożytkowi umiłowanego, przybranego ojca układa legendarny list księdza Jana. Obiecuje w nim zachodniemu światu bajeczne królestwo na wschodzie, rządzone przez chrześcijańskiego króla. Fryderyk, wyruszając na wyprawę krzyżową, chce także dotrzeć do cudownego królestwa. Po jego śmierci, niespodziewanej i tajemniczej, Baudolino kontynuuje wędrówkę. Spotyka najdziwniejsze istoty. Przeżywa przepiękną przygodę miłosną z najosobliwszą wśród córek Ewy. Nasz bohater opowiada swe dzieje Niketasowi Choniatesowi, bizantyjskiemu historykowi, w czasie gdy krzyżowcy plądrują Konstantynopol. Dopiero wówczas zaczyna pojmować rzeczy, których dotąd nie rozumiał. Powieść iskrzy się bogactwem inwencji, przypomina też o ważnej roli, jaką w dziejach człowieka odegrały mit i utopia. Czytając tę powieść, czytelnik będzie mógł zaobserwować, jak Baudolino studiuje w Paryżu. Baudolino, wiejski chłopak, studiuje w Paryżu. No, można sobie wyobrazić, co tam się działo. Baudolino studiuje w Paryżu, a jednocześnie wysyła miłosne listy do cesarzowej, którą w pewnym momencie swojego życia pocałuje i ten pocałunek zostanie oddany. Baudolino jako kłamca, wierutny kłamca, podczas oblężenia jednej z twierdz przekona wojska oblężnicze, jak i te, które broniły te twierdzy, o tym, że pewna wychudzona krowa, która prawie że padła z głodu, której widać żebra, jest krową tłustą, opasłą, taką wartą tego, aby ją po prostu zjeść.
Podczas wyprawy do Królestwa Jana Baudolino spotka <clears throat> wiele fantastycznych stworzeń. Stworzeń, które spotykamy w mitach na przykład słowiańskich. Ale na łamach tej powieści Umberto Eco przekonuje nas także o tym, że Święty Graal, czyli kielich, z którego Jezus pił wino podczas swojej ostatniej wieczerzy, to nie kielich złoty, ozdobiony szlachetnymi kamieniami, ale zwykła gliniana miska. Czy to nie jest przypadkiem tak, że Umberto Eco śmieje się z nas, śmieje się ze swoich czytelników, tak jak Baudolino śmiał się ze swoich zmyślonych opowieści? Umberto Eco udowadnia, że potrafi łączyć erudycję z ironią i głęboką refleksją. Baudolino to powieść niezwykła i nie tylko z powodu treści, ale też przez sposób, w jaki jest opowiadana. Średniowieczny świat, który wyłania się z kart książki, to nie tylko tło dla przygód, ale przestrzeń pełna znaczeń, symboli i fałszywych tropów. Tytułowy bohater, wiejski chłopak obdarzony darem opowiadania, trafia pod skrzydła samego cesarza Fryderyka Barbarossy. Wkrótce okazuje się, że Baudolino potrafi nie tylko opowiadać, ale też zmyślać, fałszować dokumenty i tworzyć legendy. Jego twórczość staje się fundamentem wyprawy do legendarnego królestwa księdza Jana, miejsca, które nie wiadomo czy istnieje, ale w które wielu wierzy. Eco zaprasza nas do świata, w którym prawda jest elastyczna, a rzeczywistość kształtują ci, którzy potrafią dobrze mówić. Książka igra z historią, religią, geografią i filozofią. Momentami jest trudna, pełna dygresji i scholastycznych żartów, ale to część gry, jaką autor prowadzi z czytelnikiem.
Baudolino to jednocześnie przygoda i intelektualna łamigłówka. Umberto Eco nie pokazuje niczego wprost. Oczekuje, że czytelnik będzie aktywny, podejrzliwy, a nawet nieufny wobec tego, co czyta. I właśnie dlatego książka ta zostaje w pamięci na długo, a ja z całą pewnością, kiedy będę miał w przyszłości troszkę wolnego czasu, sięgnę sobie po tę książkę ponownie. Baudolino to nie powieść dla każdego, ale dla tych, którzy lubią czytać między wierszami, bawić się historią i podważać rzeczywistości. Będzie to prawdziwa uczta. W obliczu tej płonącej planety bardzo trudno jest ukryć się przed chłodnym wiatrem. Nie wiem, dlaczego tak jest. Być może to akurat też jedno z kłamstw Baudolino. Być może to jedno z kłamstw Baudolino. Myślę, że udało mi się tym razem znaleźć takie miejsce, w którym schowałem się przed wiatrem, a to dlatego, że chcę przeczytać fragment z książki Umberto Eco Baudolino. Jeden z który sobie wybrałem, taki, żeby wybrzmiał mocno i zapisał się w waszej pamięci wtedy, kiedy będziecie podejmowali decyzję o tym, czy sięgnąć po tę powieść, czy nie. Jest to jeden z wielu bardzo ciekawych fragmentów, które warto by było tutaj przytoczyć, ale no, taka jest, takie są te moje, <laughs> zawsze mi brakuje słowa mistrzostwo świata, nawet w takiej chwili. Takie są moje recenzje, że nie czytam całej książki, czytam tylko fragmenty z tych dzieł, które recenzuję. Dobra, żeby już tutaj, żeby mi znowu nie brakło słów, jedziemy z tym fragmentem tekstu, który zaplanowałem do przeczytania podczas recenzji książki Umberto Eco Baudolino. Przeszli przez miasto i zobaczyli, jak przejeżdża przytroczony do sparszywiałego wielbłąda Andronik, bardziej wyliniały od samego wierzchowca, prawie nagi, z brudną bryłą zakrwawionych szmat na okaleczonym prawym nadgarstku, krwią zakrzepłą na wynędzniałych policzkach, gdyż dopiero co wyłupili mu jedno oko. Wokół niego niby roje much obsiadających na wiosnę końskie łajno, Zbiegała się cała nędza tego miasta, nad którym tak długo był panem samowładnym. Masarze, garbarze, szubienicznicy ze wszystkich oberży i okładali go po głowie pałkami, wciskali mu w nozdrza krowie odchody, wyciskali na nos gąbki nasączone moczem wołów, kłuli go różnami w rogi, a najłagodniejsi obrzucali kamieniami i nazywali wściekłym psem i synem parzącej się suki. Z okna burdelu jakaś dziwka oblała go wrzątkiem, a potem zaciekłość tłumu wzrosła jeszcze bardziej. Ściągnięto go z wielbłąda i zawieszono na nogi na dwóch kolumienkach, które stały niedaleko rzeźby przedstawiającej wilczycę karmiącą Romulusa i Remusa. Andronik zachowywał się godniej od swoich oprawców. Z jego ust nie dobyła się skarga. Szeptał tylko Kyrie eleison, Kyrie eleison i pytał, czemu rozrywają zerwane już przecież okowy. Kiedy już wisiał, zdarto z niego resztę odzienia. Ktoś odciął mu mieczem genitalia, ktoś inny wetknął w usta włócznię, przeszywając go aż do trzewi. Ktoś jeszcze inny nadziewał go na pal od strony odbytu. Nie zabrakło tu łacinników, którzy z bułatami w rękach wykonywali wokół niego rodzaj tańca i cięciami z góry na dół ociosywali go z ciała. A być może jako jedni mieli prawo do zemsty. Jedyni mieli prawo do zemsty. Jeśli się zważy, co Andronik kilka lat temu zrobił wielu spośród nich. Na koniec nieszczęśnik miał jeszcze dość siły, by podnieść do ust kikut prawej ręki, jakby chciał napić się krwi, by uzupełnić tę, którą strumieniami z jego wytaczano. Zaraz potem zmarł. To fragment książki Umberto Eco Baudolino. Nagrywając tę recenzję książki Umberto Eco Baudolino, walczyłem z wiatrem, z odgłosami miasta i z rozpraszającymi mnie przechodniami, których <laughs> widziałem kątem oka, nawet czytając fragment powieści Umberto Eco. Moi drodzy, docencie te moje starania, docencie te moje wysiłki, nie pozostawiając tego filmu bez komentarza, bez lajkowania. I tak jak zawsze mówię na koniec, ci, którzy uważają, że jestem tego wart, tych zapraszam na portal Patronite w celu wsparcia pisarza samowydawcy, bo w Polsce pisarze niestety nie mają łatwego życia i potrzebują wsparcia zarówno tych, którzy czytają ich książki, jak i tych, którzy lubią oglądać ich filmy na YouTube. To wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do następnego razu.